No, witajcie, witajcie! W dzisiejszym odcinku na moim kanale, gdzie zrecenzujemy kolejny magazyn o Blue Ocean, ale nietypowy magazyn, gdzie otworzymy magazyn o Blue Ocean. Pierwszy numer na rok 2004, ale nie zwykły magazyn, to jest Lego Star Wars, czyli Gwiezdne Wojny Lego Star Wars. A to nie jest zwykłe Lego Star Wars, to jest na 25-lecie naszych kochanych Gwiezdnych Wojen. I dostajemy tam najfajniejszą, najlepszą minifigurkę tego roku, 2024, czyli Dartha Vadera. Mam już puszkę przygotowaną, złożyłem już tą minifigurkę. I robię deala. Jak chcecie kolejny odcinek z magazynów Lego, to zawsze napiszę w sekcji komentarzach Lego Star Wars, jak będzie hashtag Lego Star Wars w komentarzach, to będzie kolejny odcinek z magazynów Lego. I jak będzie pod odcinkiem 3 łapki w górę, to będzie, bo ostatnio Lego Ninjago magazyn z Kolem, bardziej wam spodobał się 2. Jak będzie pod odcinkiem 3, to robię kolejny magazyn o Blue Ocean. Inaczej nie będę nagrywał magazynu z tego roku, w 2025. I zapraszam was do miłego oglądania. Kolejny magazyn, bo z na 25-lecie Lego Star Wars z minifigurką Dartha Vadera. Zapraszam was do miłego. No, dojdziemy do samego magazynu, potem do samej minifigurki Dartha Vadera. To zapraszam. No i pójdziemy do karty edycji limitowanej złotej. Na 25-lecie Star Wars mamy takiego fajnego Dartha Vadera z złotej edycji. Fajny, bardzo mi się podoba. Tu położę, czekajcie, widzowie. Idziemy do samego magazynu. Możemy złożyć na maskę, na pewno złożę, było fajnie. Tu mamy, jak złożę naszą minifigurkę Dartha Vadera, nowego Dartha Vadera na 25-lecie Lego Star Wars. Komiks, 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 miogówki, plakaty. O, mi się podoba ten plakat. Nowy magazyn Lego Dreams już w kioskach. Co, twórcy o Lego Star Wars i Gwiezdnych Wojen. Komiks, komiks, koniec, koniec komiksu, miogówki, jakiś labirynt do złożenia, 8-bit i znowu jakieś krzyżówki. Jest w sprzedaży nowy magazyn Lego Ninjago, Lego Ninjago Legacy z Cinderem i Kajem.
I nie ma zapowiedzi, to będzie na następnym magazynie. Trzeba będzie dodać tą figurkę. Tą z roku, tę figurkę, tak, z tego klona pochodzi już dawno, dawno temu, z roku 2020, nie 20, 2009 rok chyba, pamiętam dobrze. I to jest nowy, i jest w sprzedaży Lego Pokémon Trenuj ze mną. I teraz idziemy do samej minifigurki Dartha Vadera na 200-lecie, na 25-lecie Lego Star Wars, czyli naszych kochanych Gwiezdnych Wojen. Zapraszam. Tak wygląda minifigurka Dartha Vadera na 20. rocznicę do 25-lecia Lego Star Wars. Bardzo mi się podoba ta figurka, bardzo jest fajna i cieszę, że to mam, tą minifigurkę udało mi się zdobyć, bo był on, ten Darth Vader był w najdroższych zestawach Lego Ninja, nie Ninja, przepraszam, tylko Star Warsów. Był tylko w najdroższych zestawach, po 200, 300, 500 stów. Bardzo to jest unikalna minifigurka, bardzo najdroższa minifigurka, bo to jest najdroższy, on był z dwóch albo trzech, pamiętam, z najdroższych zestawach. Do roku 2003 do 2004. Bardzo się cieszę, mam tą minifigurkę, bo Darth Vader, czyli Anakin Skywalker, tak ma na imię. I bardzo się cieszę, minifigurkę mam, bo to jest unikalna i najrzadsza, najbardziej, najrzadsza minifigurka. Bardzo się mi się udało mi zdobyć ten magazyn. I bardzo się cieszę, bo mam fajną maskę, patrzcie. Ma własną fajną maskę, ma fajną pelerynkę, możecie. I to jest unikalna minifigurka i był na najdroższych zestawach. I mówiłem już, ile kosztowały zestaw z tym Darth Vaderem. A na tę stronę Lego kosztuje aż 250, 550 zł. Bardzo drogie, bo to jest na stronę Lego. Na OLX-ie sprawdzałem i kosztuje 250 zł. Bardzo droga minifigurka i najrzadsza. I to było na tyle. Jak spodoba kolejny odcinek z magazynów Lego, to zostawcie łapkę w górę, subuj ten kanał. Jeszcze więcej z magazynów Lego, to zostawcie łapkę w górę. Bo i bardzo się cieszę, że wam spodobał kolejny odcinek z magazynów Lego, z magazynów Blue Ocean. Do zobaczenia następnym razem i siema i cześć! I bajo!